Tom Henderson znowu nas nie zawodzi i tym razem pojawiły się nowe od niego przecieki dotyczące Assassin's Creed Hexe, czyli tej produkcji, która ma mieć swoją premierę po Assassin's Creed Red, czyli ta kolejna taka większa produkcja. Jej premiera jest przewidziana na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, tak więc jeszcze ten etap rozwoju wydaje mi się nie jest aż tak zaawansowany, jakbyśmy mogli mm, przypuszczać. No i też te informacje, które tu dostaniemy, jak na przykład umiejętność, jaka, e, prawdopodobnie będzie do użycia w tej rozgrywce, no może się jeszcze zmienić, tak więc traktujcie te przecieki oczywiście z przymrużeniem oka. Zostawcie suba, lajka, komentarz, żeby być na bieżąco, no i żeby mnie wesprzeć. No a my przechodzimy do sedna. Tak więc informacje, które były zawarte w tym materiale, są następujące. No oczywiście Ubisoft Montreal tworzy tą produkcję. Jest to no korowy, e, team, który stworzył podwaliny pod całą tą serię. Po prostu stworzył pierwszą, e, część, no i ogólnie rzecz biorąc był odpowiedzialny za wszystkie te, e, poprzednie, że tak powiem, przed R P G-owe odsłony, chociaż te R P G-owe elementy były również i w Unity, i Syndicate, a je również stworzyło to studio. Dalej, lokacja Europa Środkowa, szesnasty wiek, no i dokładnie to będzie miało miejsce w Świętym Cesarstwie Rzymskim. No i ogólnie rzecz biorąc mamy tam mieć do czynienia z polowaniem na czarownicę, e, bo w-, właśnie w tym, e, wieku, w tym przedziale datowym były takie rzeczy. No i nawiązując do tego, e, do tej fabuły, ma być to doświadczenie bardziej liniowe niż te ostatnie produkcje z tym ogromnym, otwartym światem, jak chociażby Origin, Odyssey czy Valhalla, aczkolwiek elementy R P G związane z tymi niektórymi otwartymi światami mają być dalej tutaj dostępne. Zakładamy, że nie wszystkie, tylko częściowo, ale również mają być mm, częścią tych produkcji. Wydaje mi się, że jest to zrozumiałe z tego względu, że do czegoś się już przyzwyczailiśmy i takie z-, taka zmiana dosyć mocna, jak chociażby w Mirażu, mm, do pozbycia się całkowitych, ty-, całkowicie tych elementów na rzecz liniowej fabuły, takiej stricte tunelowej, no byłoby dużym, y, przeskokiem, wydaje mi się, do tyłu w stosunku do tego, co aktualnie posiadamy. Tutaj Henderson wskazuje, że ta gra m-, wydaje się być podobna do niektórych z poprzednich tytułów. Ja stawiam, że bardziej do tego Unity i Syndicate, gdzie mieliśmy te elementy R P G-owe, ale ten świat nie był jakiś olbrzymi. W dalszym ciągu było no, otwarty, aczkolwiek no, było to na pewno na zdecydowanie mniejszą skalę niż miało to, e, w ostatnim czasie miejsce. Naszym protagonistą ma być postać kobiety, tylko i wyłącznie, nie będzie tutaj wyboru, tak donoszą plotki, no a imię ma być jej Elsa. To już ostatnio sobie w ostatnim materiale, tak mi się wydaje, o tym mówiliśmy.
Aczkolwiek tutaj mamy dodatkowo jeszcze informacje, które są właśnie nowością w porównaniu do poprzednich informacji, które uzyskaliśmy, takie jak posiadane przez nią zdolności. No i mamy tutaj zaznaczone, że są to nadprzyrodzone zdolności. Ja zakładam już zawczasu, zanim wam powiem dokładnie, o jaką zdolność chodzi, że może być to spowodowane posiadaniem przez nią fragmentu Edenu, no, fragmentu Isu. Wydaje mi się, że w tej serii raczej nie jest nam dane, żebyśmy mogli sądzić w inny sposób, no bo przecież to wszystko jest argumentem na posiadanie czy też powodowanie różnych tych nadprzyrodzonych rzeczy. No a jeżeli chodzi o tą zdolność nadprzyrodzoną, no to chodzi tutaj o rzucanie zaklęć, a konkretnie opętanie. Tutaj mamy przykład podany na podstawie materiału wideo, który dotarł do właśnie Insider Gaming, czyli do Toma Hendersona od Insidera. On na podstawie tego wideo właśnie stworzył ten materiał, ten artykuł, no a opisuje go następująco. Na tym materiale widać, jak nasza bohaterka jest ścigana przez szesnastowiecznych żołnierzy, no i w celu y, ucieczki, czy też ułatwienia sobie ucieczki, dokonuje rzucenia zaklęcia na kota i w tym momencie y, następuje możliwość sterowania tym kotem, czyli my sterujemy kotem, który ma nam pomóc oderwać uwagę tych żołnierzy od naszej postaci. I co my robimy? No i na tym materiale widać, że sterując tym kotem potrącamy jakąś tam butelkę szklaną, ta szklana butelka się rozbija, no i e, przyciąga uwagę tych żołnierzy nas goniących, no a tym samym po prostu no, przestają się skupiać na nas. Odwracamy ich uwagę, no i my mamy więcej czasu na ich ucieczkę. Jest to ciekawy zabieg. Nie wiem, czy jest to dobry kierunek, w którym podążamy w serii Assassin's Creed. Rozumiem ten ruch jako taki test i sprawdzenie, po prostu badanie rynku, czy, czy graczy to zadowoli. Bo wiecie, tak, wydaje mi się, że to będzie skok taki totalnie inny obszar gamingowy. Tu mieliśmy otwarty świat, R P G, rozwijanie tych umiejętności, no a tutaj bardziej taki mroczny, horrorowy klimat. Dodatkowo ta lokacja, w której to wszystko się działo, była opisana jako y, taka wybrukowana ścieżka w mieście. No i ja czuję totalnie ten klimat, ten bruk, oświetlające jakieś takie latarnie odbijające się od mokrej tej kostki, takiej, wiecie, kocie łby tak zwane, które mamy gdzieniegdzie w miastach, w centrum. Nie, coś w tym stylu widzę po prostu ten klimat. Wydaje mi się, że może być to naprawdę mega, mega imersyjne, ale czy to się sprawdzi w serii Assassin's Creed? O tym się przekonamy dopiero, gdy dostaniemy tą rozgrywkę, albo chociaż zobaczymy trailer. Ale wiadomo, wrażenia z trailera, ze zwiastuna, a wrażenia samej rozgrywki to są totalnie dwie różne sprawy. Tutaj właśnie jeszcze Tom Henderson zaznaczył, że mamy pokazaną tylko tą jedną umiejętność, aczkolwiek będzie ich na pewno więcej. Lecz tutaj, no, to tylko jest takie info od Insidera, nie mamy tutaj żadnych wskazówek w tym materiale, który on nam dostarczył o jakichś innych umiejętnościach. Tutaj również mamy wspomniane, że w grze ma pojawić się system strachu, czy też system przerażenia, coś na miarę tego, który był w Syndicate w D L C Kuba Rozpruwacz. No i ja osobiście nie grałem w to D L C, no ale oczywiście przygotowując się do tego materiału sprawdziłem sobie, jak to wyglądało, no i polegało to na tym, że my w momencie grając z postacią Kuby, Kubą Rozpruwaczem mieliśmy taki system, w którym musieliśmy, może musieliśmy, w którym mogliśmy przestraszyć przeciwnika. Mogliśmy to zrobić na kilka różnych sposobów. Był taki okrzyk, e, czyli taka nowa umiejętność, okrzyk, który mm, powodował wzbudzenie strachu w przeciwnikach. Następnie można było użyć strzałek chyba, takich e, powodujących lęk w przeciwnikach, ewentualnie podczas e, super brutalnej eliminacji oni również do, e, doświadczali tego lęku i ten lęk w nich wzrastał i po prostu wydaje mi się, że w którymś momencie po prostu rezygnowali z walki i uciekali. Wszystko w tym D L C jest super mroczne i naprawdę wydaje mi się, że ten klimat, właśnie teraz to widzicie urywek gameplayu z tego D L C, naprawdę może przy, przypominać coś na miarę tego właśnie mm, zjawiska, tego, tego klimatu z tej produkcji właśnie. Tak więc coś na miarę tego mamy dostać też w Hexe, aczkolwiek nie jest to powiedziane, że dokładnie w tym kształcie, jak to miało miejsce tam, tylko jest powiedziane, że coś koło tego, więc prawdopodobnie ulegnie to jakimś zmianom, no bo lata dzielą nas od tamtej produkcji, a też może nie do końca się to pokrywać z tym klimatem, czy z tym, co by chcieli osiągnąć tutaj. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, dajcie znać, czy dobrze to interpretuję to D L C i działanie tego po prostu systemu, no bo tak jak mówiłem, sam nie grałem, a bardzo chętnie przeczytam, jeżeli coś źle powiedziałem i sprostowanie od was. No i w sumie, moi drodzy, w tym materiale to byśmy mieli na tyle. Tutaj oczywiście jeszcze Tom Henderson wspomniał, że Marc-Alexis Cotier wspomniał gdzieś w poprzednim wywiadzie dla I G N, że no przecież nie każda gra musi być na sto pięćdziesiąt godzin, mieć otwarty świat i elementy R P G. Co prawda nie musi być grą R P G z otwartym światem. Myślę, że nawet większość fanów byłaby wdzięczna za to, że gra nie byłaby na sto pięćdziesiąt godzin, tylko za załóżmy dwadzieścia trzydzieści, no ewentualnie z tą możliwością dogrania, e, tego świata do stu godzin, nie? No bo to zawsze, to zawsze gracze się dzielą na tych, którzy robią na sto procent, no i na tych, którzy po prostu chcą poznać fabułę. Ja jestem gdzieś pomiędzy, lubię, jak mi świat przypasuje, ograć go mocniej, aczkolwiek no musi siąść cały świat, no a fabularnie oczywiście muszę go przejść, no bo chcę poznać te lore, te wszystkie zawiłości świata, y, i tej serii, które cały czas postępują i no intrygują mnie cały czas tak samo mocno, bo za bardzo nie dostajemy aż takiej liczby odpowiedzi, na które bym osobiście liczył. Zarówno w tej kwestii mitologicznej, tej meta-lore, I S U i tak dalej, e, tej fabuły współczesnej z tym kataklizmem gdzieś cały czas z tyłu głowy, który na nas czyha, no i również w tych, e, e, historycznych wątkach. No, wszystko jest bardzo interesujące. Zresztą no, wy oglądając to macie prawdopodobnie bardzo podobne e, odczucia do mnie. No i premiera oczywiście dwa tysiące dwudziesty szósty, jeżeli się coś nie pozmienia, no bo tutaj e, ciężko jest powiedzieć, taka jest wstępna data, to też jest tylko plotka, więc e, no, zresztą jak wszystkie te informacje, traktujmy je z przymrużeniem oka, a ja po prostu was informuję na bieżąco, bo sam jestem zawsze ciekawy, cóż takiego może pojawić się w danej produkcji i jak bardzo wyewoluuje ona w coś nowego. No bo liczę na to, że wkrótce powinniśmy dostać, e, jeżeli nie w Red, e, to e, coś takiego właśnie całkowicie odmienionego, jak miało to miejsce chociażby w dwa tysiące siedemnastym roku z Origins. No a jeszcze oczywiście gra będzie dostępna w Infinity Hubie, czyli w tym centrum asasyńskim, które mamy dostać wraz z premierą Assassin's Creed Red już w tym roku, na jesieni. A tymczasem zapraszam Was tutaj do pozostałych materiałów, które widzicie, sprawdźcie je koniecznie, no i ewentualnie na streama, czy też do zostania wspierającym, jeżeli chcecie mnie po prostu wesprzeć. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.